Teraz spójrz na mnie i powiedz, co będziesz robił.
Wiercił!
Wkręcał śrubę. No dobra, jedziemy. Poczekaj. Tu z bliska. Dobra. Dobra.
Nie chcę.
No pomóż sobie drugą ręką. Możesz stanąć na tej desce.
O, zaraz stanąć.
No pewnie. Do dziury.
Chyba zaraz trafię.
Pięknie. I dociskasz? No nie. Wkręciłeś śrubę.
I wysłałaś mamie?
No pewnie, że wyślę mamie taki film. To wkręć jeszcze jedną. Jeszcze tą wkręć.
Dlaczego?
No będzie dłuższy film. Stop. Mocno trzymaj. Popraw jeszcze.
Trafić?
No i wstań. Mocno dociskaj. Pięknie. To teraz jeszcze tą.
<laughs> Wierciłam w dziurkę!
No, dawaj. Tą. No, skręcamy tą szafkę, no ruszaj się, chłopie. Bo jutro mama przyjdzie do domu. No to musisz sobie pomóc drugą ręką. O właśnie, i mocno wstawaj.
I
Przyciskaj mocno. Pięknie. I popraw jeszcze.
poprawić jak?
No, żeby zachrobotało. No, wstań. Pięknie. Piątaka.